Dostał pan nakaz eksmisji do 28 kwietnia. Ma pan się gdzie wyprowadzić?
Nie mam nigdzie, nie mam.
Jaki pan ma pomysł na siebie po 28 kwietnia?
Żaden praktycznie. Ja myślę, że tak jak większość mieszkańców chyba będziemy tutaj czekać, po prostu się nie wyprowadzimy, bo nie ma gdzie.
Ile osób tu mieszka dzisiaj?
No w tej chwili około 10, musiałbym policzyć, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no 10, 11 osób w tej chwili tutaj mieszka.
To są osoby, które pracowały w szpitalu, miały jakiś związek ze szpitalem, czy tu różne losy, różne osoby rzuciły?
W tej chwili pracuje dwie osoby, które pracują w szpitalu, mieszkają tutaj, a reszta tutaj jest ze względów losowych, no, ze względów losowych. Tak się stało i tak mieszkają.
Ten budynek, z tego co wiem, od długiego czasu już nie ma ani sanepidowskich zgód, ani żadnych badań, tak stoi, bo stoi tak.
Tak, stoi, bo stoi. Nie wiadomo, ja sobie często żartuję, że tu nawet ziemniaków nie można trzymać, bo zgniją, a ludzie tu jakoś są. Właściwie dzięki tylko ludziom, którzy tu mieszkają, ten budynek funkcjonuje, bo wszystkie proste naprawy, wymiana kranów, jakich prostych napraw, korki watowane, bo prąd jest, no, ja nie wiem, czy są w ogóle jakieś normy, w których on się mieści, ten prąd.
Czyli administracja tu nie robi już nic, zostawiła to.
Nie, nic. Nie, nic. Zresztą tu administracja nigdy za mojej pobytności nigdy nic tu nie robiła.
Od ilu lat teoretycznie nie powinien pan tu już mieszkać i wszyscy inni mieszkańcy?
Nie powinniśmy tu w ogóle mieszkać, ale że los tak chciał i sprawił, że mieszkamy tutaj, mniej więcej od 2 lat już nie powinniśmy tutaj mieszkać.
Sądzi pan, że ten list, który przyszedł, to jest pokłosie tego pożaru w Kamieniu Pomorskim?
Sądzę, że tak. Sądzę, że tak. Sądzę, że to jest sprawka właśnie pożaru i
Szpital chce się was pozbyć, żeby mieć czyste ręce w razie czego.
ja tak myślę, chociaż od 2 lat staramy się o jakąś reakcję miasta, żeby miasto nas gdzieś ulokowała. To nie muszą być luksusy, pokój z kuchnią, z ubikacją na podwórku, nie wiem, namiot wieloosobowy. Nas to nie interesuje, po prostu, żeby gdzieś godnie mieszkać jak ludzie. I to jest jakieś pokłosie, myśmy się spodziewali tego, że to kiedyś nastąpi. Z tym, że pożar w Kamieniu Pomorskim, no dopiął swego, tak mi się wydaje.
Ma pan jakieś dochody?
Po potrąceniach zasiłek stały 170 zł.
Czyli o opłaceniu tego... Ile by kosztowało pan opłacenie tego pokoju?
235 zł.
<laughs> Czyli ma pan mniej niż może pan opłacić nawet.
Mniej niż mogę opłacić. Mniej. Oczywiście gdybym miał tutaj umowę najmu i dostałbym dotację z miasta, jeszcze jakoś bym się zmieścił.
Co?
Jeszcze jakoś bym się zmieścił.
Ja pytałem, a zapytałem jeszcze raz, co będzie po 28? Pan tu będzie czekał, nie wiem, jak przyjdzie policja...
Nie wiem, będę czekał. Będę czekał, aż tu przyjdzie policja.
A próbował pan ze szpitalem wysyłać ostatnio jakieś listy, próbować się dogadać, czy nie ma?
Ostatnio nie, ja już jestem zmęczony tym. Ja rozmawiałem, począwszy od dyrektorów W Urzędzie Marszałkowskim w Zielonej Górze, skończywszy na radnych, na szpitalu. Mnie już to męczy, ja już nie mogę z kim rozmawiać, bo tu się nie traktuje nas jak ludzi naszych.
No właśnie, byli radni, obiecywali pomoc. Co się zmieniło od tamtej pory?
Nic się nie zmieniło. Nic kompletnie się nie zmieniło. Radni nie ruszyli palcem w tym temacie.
Czuje się pan jak pan i mieszkańcy, jak taki, nie wiem, gorący ziemniak przerzucany z rąk do rąk, byleby ktoś się tym w końcu zajął?
Gorzej, to nie ziemniak, bo ziemniak jeszcze gorący, co się obiera ze skórki, się je. To jak takie kamienie niepotrzebne, które leżą gdzieś na polu tam.
Pani Mario, pani dostała też pismo o eksmisji?
Tak, tak, tak.
Pierwsza myśl?
Pierwsza myśl, gdzie będę mieszkać.
Nie przysługuje pani mieszkanie jakieś zastępcze?
Nie, mam własnościowe mieszkanie, ale z chwilą jak mąż zmarł, ja musiałam się przez syna pijaka wyprowadzić. Byłam 2 lata u siostry, później znalazłam tu, bo dzieci powiększały, nie? Dorastały i trzeba było pokój opuścić.
Ale znalazła pani jak? Ktoś ze szpitalem pani się dogadała?
I znalazłam...
Nie wiem.
Tak, tak.
Mhm.
I tutaj mnie przyjęli. Mam no to zaświadczenie, mogę nawet pokazać. I proszę pana, mam wykupione mieszkanie, ale jak mąż zmarł, nie stać mi było płacić. Zostało zadłużone. Ja poszłam do domu starców, bo z tym synem nie wytrzymywałam. Tłukł co się dało. Później siostra się zlitowała z tego domu starców, mnie zabrała do siebie. 2 lata byłam u niej, później się przeprowadziłam tu. A tam mieszka 9 osób. Więc byłam w opiece, pisałam podanie, nie? Skoro tu płacę, nie jestem z złotówki zadłużona, to i tam bym płaciła za te...
Teraz pani też płaci?
A jakże?
Czyli szpital, który od dwóch lat formalnie zlikwidował to miejsce, pobierał pani cały czas opłaty.
Cały czas mogę przynieść kwit.
Ile pani płaci?
237 zł.
Co miesiąc.
To miesiąc.
I co będzie z panią po 28? Pani jakiś pomysł? Nie wiem, czeka pani tak jak pan Zbigniew na policję i...
Nie wiem. No tak, no tak, no a co? No gdzie pójdę, proszę pana? Oni tam piją, często, gęsto jeszcze komornik mnie wjeżdża na pensję z Urzędu Skarbowego za to mieszkanie, w którym ja już 7 lat nie mieszkam.
Czuje się pani zostawiona sama sobie?
Sama sobie i będę mieszkać tu w namiocie pod choinką, bo ja nie mam gdzie iść. Proszę pana, ja się czuję jeszcze na siłach. Jestem jeszcze ruchoma, niechorowita i ja najchętniej naprawdę mówię szczerze. Niech pan wejdzie w hotel, jak jest wysprzątany.
Czyli pani sprząta hotel, który od 2 lat nie istnieje, z którego chcą panią wygonić, a pani do końca na posterunku...
Tak. Na posterunku, no niech powie sam.
Niech pan powie sam. I już dwa razy mi odmówili mieszkanie ze względu na to, że mam własnościowe. Nie mam, proszę pana, bo to mieszkanie jest podzielone na 10 osób. Tam mieszka 9, a ja 10. Wiem. I teraz mnie pan zaprowadził, ten pan mi tam w toku jest ta sprawa, nie? Bo ja życzyłabym, żeby mi te dzieci kupili tu kawalerkę. Ale z czego, powiedz pan, z czego oni mi kupią?
Pismo dostała pani kiedy?
No wczoraj.
Wczoraj tak jak wszyscy dostaliśmy.
Nie jest pani w stanie zawalczyć o tamto mieszkanie?
Nie, ja nie chcę. Nie, ja mam serce nie z kamienia, żebym wygoniła własne dzieci z mieszkania. Ja wolałam wyjść i mieszkać. I proszę pana, jeden syn tylko się mną interesuje, synową. Nikt więcej mnie nie zna, nikt. A siedzą w mieszkaniu. Ja ich nie chcę wygonić, naprawdę nie chcę. Bo ja jestem matką, ja się nie wyrzekam dzieci. Skoro oni się wyrzekli, trudno.